Trenerze, pierwszy mecz sparingowy G K S-u Katowice już za nami. Jak trener ocenia to spotkanie dzisiejsze?
Na pewno były dwie różne połowy, tak? Pierwsza z wyjątkiem początkowych minut dobra w naszym wykonaniu. Skończyła się remisem, a, a z ilości sytuacji powinniśmy prowadzić. No, druga niestety zamazała obraz całkowicie, bo już no, przeciwnik nas zdominował i, i wygrał zasłużenie.
Proszę powiedzieć, bo pierwszy tydzień pracy już za trenerem, jak on wyglądał? Jak się przygotowywaliście do tego sparingu?
No myślę, jak każda drużyna. Wiadomo, że okres przygotowawczy jest okresem wytężonej pracy. Chłopcy wrócili z urlopów, pierwsze jednostki treningowe może nie były ciężkie, ale na pewno no, obciążające organizmy po, urlopo, po urlopach. No i, i, i widać było po chłopcach, że y, przeciwnik na pewno był żwawszy, żwawiej się poruszał po boisku, był świeższy na pewno.
Jak będzie wyglądała teraz praca w najbliższych tygodniach?
Y, no, mamy trzy tygodnie ciężkich przygotowań. Y, codziennie będziemy mieli podwójne jednostki treningowe, z wyjątkiem dni, w których gramy y, gry kontrolne. Także no, zaczyna się taki, taka rzeczywista praca, aby, aby no, pod względem motorycznym przygotować się na całą jesień.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
W W W kropka asapolska kropka p l.